Tak.
Mam do ciebie pytanie.
Kolejny, kurwa, co chwilę jakieś pytania albo zagadki, kurwa, no dawaj.
Chcesz zagrać o coś więcej niż milion? Coś dużo więcej niż milion. Bo twoja dusza jest warta więcej niż milion, wiesz o tym? Jakbyś miał nawet...
Ja wiem, jest warta parę bilionów, co w liczeniu wychodzi.
No właśnie, jakbyś miał parę bilionów nawet, to nie jest tyle warte, co twoja dusza. Bo stary, bo potem jakbyś trafił do piekła, twoja dusza by trafiła do piekła, to przewalone masz.
Kościół, poważnie. Co ty tu w ogóle robisz?
Ja nawracam ludzi. Mam kanał na YouTubie, nawracam ludzi, ziomek.
To czemu siedzisz w kominiarce?
No bo ząb miałem wyrywany i pół twarzy mam spuchniętej. Chcesz zobaczyć?
No dawaj. A, no dobra.
Spuchnięty jest. Ale jak chcesz, możesz...
A co ty masz tam za kajdan jakiś?
To? To mam łańcuszek i tu mam naszyjnik.
No.
Widzisz? Pisze Jezus.
No. Bez kitu. No. A to powalone rzeczy ty robisz. To w ogóle dziwne miejsce.
No tu jest najlepsze miejsce, żeby nawracać ludzi.
No ja wczoraj gadałem z ćpunką jakąś, co rok od kryształu ma. Ten. Powalone.
No kurde, ja satanistów spotkałem.
Rok od kryształu był.
Ich nawracałem, co nie? No to jest główna wiadomość, co chcę przekazywać ludziom, że żebyśmy byli zbawieni, żebyśmy do nieba trafili, musimy koniecznie na nowo się narodzić w Jezusie. Musi nas odmienić, musi odmienić nasze serca. I wiesz, już nie będziesz chciał wtedy imprezować, nie będziesz chciał pornografii oglądać, takich rzeczy.
No nie, no, ale z imprezowaniem to jest co innego. No można imprezować.
Kiedyś imprezowałem, teraz już mnie nie ciągnie.
Co? No ale to nie, no wszystko jest dla ludzi, tak? Nie ma jakiegoś zakazu.
No wszystko jest dla ludzi, stary, ale tam
Wiadomo, nie można doprowadzić się do stanu, gdzie tracisz po prostu panowanie nad sobą. Te piwa nie działają.
No tak, ale słuchaj, jeżeli ktoś na ciebie popatrzy, czy on będzie w stanie w takim razie stwierdzić, że to jest tak, to jest chrześcijanin dobry, on przestrzega przykazań. Odnośnie tych imprez, bo patrz, na imprezach chodzą laski półgołe, to trzeba być szczerym, trzeba to przyznać. A potem ciebie doprowadza do nieczystych myśli, a nieczyste myśli to już jest tak samo jak zdrada. Jezus powiedział, że jeżeli popatrzysz z pożądliwością, z nieczystymi myślami na kobietę, to tak jakbyś już jakby uprawiał z nią seks, to jest to samo. O to chodzi, że
Jak ma ci się dziewczyna spodobać na przykład?
Twoje oczy przyjmują to, co jest ze środowiska i musisz bardzo być uważny, na co patrzysz, jakie myśli przychodzą, czy są czyste, czy są nieczyste, no bo to potem się liczy jako, wiesz, jako grzech i to ciężki, więc musisz trenować swój umysł, żeby nie patrzeć na dziewczyny z pożądliwością i tak dalej.
No to dobra, jak się ma do naturalizmu?
Jak już się stawałem teraz później coraz starszy, to nie chodziło mi o Boga, bo ja bym mu to powiedział, ale chodziło mi o księdza, któremu to powiem. Wstydziłem się powiedzieć grzech.
No tak, bo to jest wymysł katolicki.
Czemu tak jest? To czemu tak jest? No to ja się pytam, czemu tak kurwa jest?
Ja nie jestem katolikiem, stary.
Iść do konfesjonału się niby upokarzać przed, wiesz, dlatego mówię, ja wierzę w Boga, wiem, że On cierpiał za nasze grzechy, w to wierzę, ale nie uwierzę w Kościół, nie uwierzę w Kościół. Ale gdyby było coś takiego na przykład, że ktoś wypowie się danego dnia i powie, proszę bardzo, kazanie proszę wypowiedzieć, w jakikolwiek sposób. Ta osoba po prostu chce coś powiedzieć ludziom, tak? Codziennie wchodzi inna osoba, na przykład, plus minus, tak? Mówię. A ja dzisiaj w tym życiu miałem taką sytuację, że coś tam się stało, wiesz, to się, wiesz co chodzi, a jednak Bóg coś tam, wiesz, na przykład pomógł mi w tym, wiesz, i to jest, kurde, to jest wtedy Bóg, a nie, kurde, czy ludzie wstawają, klękają, siadają, kurwa, na...
Tak, no i właśnie takie żywe przykłady, że Bóg działa. Znaczy, ja ci powiem, czego ci brakuje. Musisz w pewnym momencie, najlepiej dzisiaj albo jutro, zdecyduj, oddaję życie Jezusowi i chcę robić to, co jest dobre.
Wiem, że mam dużo grzechów, jak każdy. Wiem, że nie jestem ideałem, bo nie jestem. Wiem, że potrafię zboczyć z ścieżki, bo zboczyłem parę razy, ale coś zawsze sprawia, że później wejdę znowu na właściwe tory. Teraz wiem, że po prostu też coś powinienem zrobić i wiem, że to do skutku dojdzie.
Masz dwie opcje, ziomek.
Jakie?
Albo możemy pogadać o nieistotnych rzeczach, albo możemy o Bogu pogadać.
Stary, ja ogólnie dzisiaj jestem na tym Ome przelotnie. Mi się nie chce tak pierdolić, wiesz? Dzisiaj. Tak kurwa.
Nie chcesz usłyszeć, jak twoja dusza może być zbawiona? Jak to jest najważniejszy temat, jaki w życiu usłyszysz.
Stary,
Nawet o tym nie wiesz.
moja dusza została dawno zbawiona.
No nie została, jeżeli Jezusa nie wyznałeś.
Wyznałem.
No dobra, wyznałeś go, okej. To jest pół sukcesu. A czy przestrzegasz jego przykazań w ogóle?
Nie.
No właśnie, więc tu jest problem.
Wiem. Nie mam pojęcia, stary. <laughs> Nie wiem, jakie są przykazania.
Stary, patrz. Daj Jezusowi odmienić twoje serce. Módl się do Boga, żeby przemienił twoje serce, żebyś chciał robić to, co jest dobre.
Robię to.
Żeby cię nie ciągnęło do grzechu. Żebyś mógł wtedy być zbawiony. Bo musisz odejść od świadomego grzechu, od świadomego grzeszenia.
No nikt tego nie wie, ale stary...
Ale radzę ci, wiesz, jak najszybciej się z Bogiem pogodzić po prostu i żyć w nim w zgodzie, żeby on cię potem przyjął.
Postaram się.
No, staraj się mocniej, oddaj się Jezusowi. To jest jedyna twoja opcja.
Ale nie mogę, kurwa, stary, jak ja myślę o tym, że ja do ślubu nie ten, no to stary, nie, no nie da rady.
No po prostu znajdź sobie dobry materiał na żonę i się ożeń szybciej.
Jakby to było takie łatwe.
No, nie mówię, że to jest łatwe, <laughs> bo nie jest łatwe znaleźć taką dobrą kobietę, ale myślę, że warto poświęcić rzeczy dla Boga, od seksualnych rzeczy odstąpić na jakiś czas.
Ale czemu to jest grzech, skoro nikomu nie robimy tej krzywdy?
Seks przed ślubem?
Tak.
Słuchaj, seks przed ślubem prowadzi do niechcianej ciąży, to prowadzi potencjalnie do aborcji. No i patrz, patrz, zabijając dziecko składasz ofiarę szatanowi.
To jest kurwa zawsze.
Wiedziałeś o tym? Nie wiedziałeś pewnie. Bo...
Nie wiedziałem.
Co?
Nie wiedziałem.
No właśnie. A ty? Jak u ciebie to wygląda wiara?
W nic nie wierzę.
W nic? W siebie wierzysz?
Owszem.
Każdy dzisiaj w siebie wierzy.
Nie no, na przykład może coś tam istnieje, ale jakoś nie ten, jakoś nie wiem, bo jakoś, no paranormalne rzeczy istnieją dla mnie, owszem, istnieją, ale czy jakoś tutaj Jezus Chrystus coś tutaj te sprawy jakoś ten Bóg nie, jakoś nie mogę w to uwierzyć, że on tak po prostu sobie taką ziemię stworzył później Adama i Ewę, no nie.
No? No, Bóg Ojciec stworzył ziemię, Jezus był jego synem, on umarł za nasze grzechy. I on zmartwychwstał.
No, no tak, ale
500 świadków było.
no dobra, niech będzie.
No.
To też już wierzę w Boga.
O, no widzisz, jesteś już bliżej niż dalej.
Jestem już nawrócona. Już wierzę w Pana Jezusa Chrystusa, naszego wspaniałego, najwspanialszego.
Wiesz, po prostu patrz, rozmyślaj nad tym, gdzie twoja dusza pójdzie po śmierci. Bo ja nie chcę, żebyś do piekła trafiła, wydaje się całkiem spoko.
No dzięki.
Więc ja się troszczę o to, żebyś trafiła do nieba, ja też tam będę i się zbijemy kiedyś w niebie, co nie?